Dzień dobry. Dzień dobry. Nowy dzień się zaczyna. Nowy dzień się zaczyna. Wszystkie w dobrej kondycji, wszystkie w dobrym zdrowiu. Tak? Stefan? Oj, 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 jaki ty jesteś dzisiaj groźny. Jaki groźny. Wszystkich straszysz naokoło, tak? Wszystkie kurki w dobrym zdrowiu, w dobrej kondycji. I bardzo dobrze. I bardzo dobrze. Tylko Stefan podskakuje jak na sprężynach. On ma tyle energii po nocy, że aż za dużo. Aż za dużo tej energii. Tak? Witajcie w kurniku Bożenki. Dzisiaj piątek. Jak zwykle u nas szaro, ponuro. No i jeszcze na dodatek dzisiaj coś wieje. Zaczyna wiać. Oby tylko deszcz nie padał jeszcze do tego kompletu. Zaczynamy nowy dzień. Witam Was wszystkich serdecznie i zapraszam na nasz codzienny, zwykły dzień w kurniku.
No, ziarno jest świeże podane, czyściuteńka woda, proszę bardzo, z octem jabłkowym. No i zaraz jeszcze troszkę na siano macie, to nie trzeba przynosić. Sianko jest, później dostaniecie świeżą trawę. Stefan, przestań, co ty dzisiaj jesteś taki nerwowy? To zabierzemy. A kto tu siedzi? Kto tu siedzi? No już zaraz, Grażynka. Zaraz dam ziarno. Stefan, wychodź, nie wygłupiaj się. Dobrze, tutaj poprawimy. To macie tutaj jedzenie. A ty sobie znoś ładnie jajeczko, tak? No. No i dzisiaj codzienna porcja zieleninki, tak? Pędzi. Grażyna jak tylko zobaczy, że ziarno tutaj poprawiam, że zsypuje się świeże, to od razu pędzi. No już wychodzę, Stefan, co ty dziś taki nerwowy jesteś, no? Wypuść mnie, idę sobie już. Idę sobie. Proszę iść tam trawę jeść. Stefan! No jak mam wyjść, jak stanąłeś na furtce? Idź sobie, idź sobie.
Nie, poszedł. Zamiast jeść tu trawę z skórami, to ty chcesz bójki. Chcesz bójki robić ze mną tu jakieś. No i co? Już jestem za furtką, no. Jasne, będziesz mnie jeszcze dziubał tutaj. Oj, niegrzeczny ty jesteś, naprawdę. Dzisiaj jakoś bojowo nastawiony jest. Ostatnio nawet nie było aż tak źle, a dzisiaj od samego rana. No zobaczę, co tu w gnieździe. No, dwa jajka są jak zwykle. To dużo od czarnuszki, bo widziałam, że siedziała. A to drugie okrągłe, być może od jagody. Tutaj zobaczymy. Nie, w drugim nie ma na razie. No dobrze. Dwa jak zwykle rano. Zawsze są rano dwa. No widzicie, byłam w gnieździe, tam z tamtej strony w kurniku, wzięłam, zdołałam tylko te jajka i już Stefan poleciał i już tam sprawdza te gniazda. A kury się nie przejmują, jedzą sobie trawkę. A on niech se tam robi inspekcję. Znowu widzę, że wszedł do tego pierwszego gniazda. No muszę uważać, żeby tam nie zostawały żadne jajka, bo przecież weźmie i rozgniecie i będzie cały jajecznica tam. No. No pięknie. No widać, że jarzębiata szefowa zmienia upierzenie, bo widać, że ma tutaj piórka powypadane. Reszta mniej. No jedzcie sobie. Oj, głodomory moje. Czekajcie. Nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź, nie! Już zjadłyście całą trawkę. No już idziemy, tu idziemy, idziemy. Zaraz dostaniecie, zaraz, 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 Stefan. Już, już, już. Ej! Nie wolno! Co to jest? Co to jest? No zaraz będzie na dole. Proszę. O matko, a co wy takie głodne? Straszliwie.
O! <laughs> Stefan, dostałeś po głowie. No nie chce się wbić ten burak, widzisz. Gruszka jedzie. Proszę gruszkę. Burak. O, idzie. Idzie burak. Buraczek. Jabłuszko drugie. Jabłuszko. I grusz. Ojej. Czekaj, czekaj. I gruszka. No, proszę bardzo. Co tu lecisz do mnie i po co? I po co tu przyszedłeś? Po co przyszedłeś? Stefan, Stefan. Zieloną pietruszkę lubicie? No ale co wy, no przecież dopiero macie tam. Macie tam. O ja, jak się rzuciły na pietruszkę. No, nie każda z nas dostała. Czekaj, Stefan, odejdź. No to jest to samo, co tam macie. O. Jeszcze burak spadł. Burak to na samym końcu zjecie, nie? No. A tu pietruszka, zobacz. Tu pietruszka. No. O matko. To za nieszczęścia straszne. Rukola lepsza, nie? Niż pietruszka. No już nie mam nic. Proszę, tam jest.
Trochę zielonej pietruszki im zerwałam, ale widzę, że nie. Troszkę tam podziubały i nie, a na rukola to w sekundzie znika. Coś tam dziubią, coś tam Stefan wołał, <laughs> zawołał Grażynę do tej pietruszki. No ale tutaj owoce, warzywa lepsze, jabłko, gruszka i burak. Zapewne pierwsze, o teraz jabłka dawno nie jadły. A gruszka już połowa zjedzona. No, to dobrze. Takie zamieszanie przy obiedzie, że połowa obiadu na ziemi. Strasznie zaczęło wiać. Wiatrzysko się zerwało okropne. No i połowa obiadu na ziemi. Wyszłam właśnie zamknąć kury, bo już jest godzina 17, ale jeszcze zobaczcie, wcale nie jest tak ciemno. No i widzę, że one wcale jeszcze się nie szykują do spania. Tylko chodzą jeszcze, łażą tam, mimo że jest zimno, wiatr i taka przenikliwa pogoda. A one wcale nie mają zamiaru iść. No i chyba znowu będę musiała iść do domu i w domu poczekać. A myślałam, że one już będą się zbierały do spania, a tu ani jedna jeszcze nie jest w środku. Zobaczcie. Wszystkie chodzą, ale nie widzą mnie, widzicie? Że O zmroku to już tak jest spokojnie, już tam sobie tylko grzebią. No ale tak jest zimno, przenikliwe, już mogłyby iść. No nic, zamknę tutaj z tyłu już sobie i no i poczekam, bo aż tą folią tutaj wiatr wieje. No, żadna jeszcze nie poszła. Dzisiaj też taki krótki film z kurnika, żeby tylko się z Wami spotkać, bo naprawdę no, przy takiej pogodzie to nawet ja nie przychodzę często, przychodzę tylko tyle, co dać im jeść, troszkę sprzątnąć w środku, wyciągnąć nieczystości i uciekam do domu, bo jest tak brzydko. Także czekajmy, czekajmy na lepsze, cieplejsze dni. No na razie jeszcze takie się nie zapowiadają, ale w kurniku nic się nie dzieje. Kurki zdrowo rosną i zdrowo się chowają. Na szczęście znoszą dużą ilość jajek, dobrze sobie radzą, dużo jedzą, także no, wszystko jest w jak najlepszym porządku. W jutrzejszym filmie postaram się przybliżyć Wam rasę moich kurek i opowiedzieć o każdym kolorze mojej kurki osobno, jakie to są odmiany właśnie tej kurki rosy, ale to w jutrzejszym filmie. A na dzisiaj to tyle. Do usłyszenia i do zobaczenia w kurniku Bożenki jutro. Pozdrawiam.